Cześć kochani, z tej strony Monika. Dzisiaj przygotowałam dla Was odcinek o 10 najmniejszych zwierzątkach świata. Jak już zasubskrybowałeś i zostawiłeś dzwoneczek, to nie zapomnij pochwalić się o tym w komentarzu, a przypnę Ci do niego serduszko. Zaczynajmy. Numer 10. Najmniejsza sowa świata. Sóweczka kaktusowa to najmniejsza sowa świata. Osiąga do 14,5 cm długości. Dla porównania mogę powiedzieć, że jest wielkości wróbelka. Występuje w południowej części Ameryki Północnej i północnym Meksyku. Zamieszkuje pustynie pokryte wysokimi kaktusami oraz górskie lasy dębowe i mieszane. Zwierzątko prowadzi typowo nocny tryb życia. Poluje na ćmy, chrząszcze, pasikoniki, a czasem nawet na małe skorpiony. Numer 9. Najmniejszy ptak świata. Koliberek hawański to najmniejszy ptak występujący na kuli ziemskiej. Waży niecałe 2 gramy i mierzy około 6 cm. Serce tego mikroskopijnego ptaszka bije z częstotliwością 500 uderzeń na minutę, a w czasie intensywnej fizycznej aktywności nawet z prędkością 1200 uderzeń na minutę. Żywi się nektarem kwiatów i owadami. Potrafi zawisnąć w powietrzu i poruszać skrzydłami z prędkością 80 razy na sekundę. Jako ciekawostkę dodam, że to zwierzątko jest wiecznie głodne. Średnio je co 10 minut. Numer 8. Najmniejszy nietoperz świata. Ryjkonos, bądź też świnionos malutki, jest najmniejszym nietoperzem na świecie, jak i jednym z najmniejszych ssaków. Długość ciała ryjkonosa wynosi około 30 mm, rozpiętość skrzydeł 13 cm, a jego waga nie przekracza 2 gramów. Można go spotkać jedynie w Tajlandii i Birmie. Ponieważ ryjkonos należy do rzadkości i występuje na niewielkim terenie, jest gatunkiem zagrożonym. Podejmuje się starania, by objąć go jeszcze ściślejszą ochroną. Niestety wysiłki te utrudnia wycinanie lasów, budowa dróg i turystyka. Numer 7. Najmniejsza małpka świata. Pigmejka jest najmniejszym przedstawicielem małp, mierzy do 16 cm długości i waży do 140 gram. W stanie dzikim spotkać je można wyłącznie w dżunglach Ameryki Południowej. Żyją najczęściej w parach lub małych rodzinnych grupach. Opiekę nad młodymi sprawuje ojciec oraz ewentualnie starsze męskie potomstwo. Rola matki sprowadza się głównie do karmienia. Numer 6. Najmniejszy żółw świata. Ptaśnik plamisty określany jest jako najmniejszy żółw świata. Występuje w południowej Afryce i osiąga do 10 cm długości. Jego cętkowana skorupa pomaga mu kamuflować się w skalistych obszarach, w których żyje. Zwierzątka te są roślinożerne, a dorosłe samice ze względu na swoje rozmiary są w stanie złożyć tylko jedno jajo naraz.
Numer 5. Najmniejszy wąż na świecie. Jaki jest najmniejszy znany gatunek węża? To mieszkający na karaibskiej wyspie Barbados ślepy wąż Leptotyphlops carlae. Jest tak mały, że w pudełku zapałek można by zmieścić kilka dorosłych okazów. Mierzy do 10 cm długości i jest cienki jak makaron spaghetti. Wąż ten nie jest jadowity, a większość czasu spędza pod ziemią, co jest sposobem na ochronę przed drapieżnikami. Jego rozmiary sprawiają, że bez problemu dostaje się do kopców termitów, gdzie zjada larwy i jajka. Nie gardzi też mrówkami i innymi małymi owadami. Numer 4. Najmniejszy gryzoń świata. Trąbkouszek beludżystański to gatunek gryzonia z rodziny skoczkowatych występujących na terenie pakistańskiej prowincji Beludżystan. Dorosłe osobniki mierzą niecałe 5 cm, co sprawia, iż są najmniejszymi gryzoniami na świecie. Numer 3. Najmniejszy kameleon świata. Każdy z nas wie z pewnością, czym jest i jak wygląda kameleon. Czy zastanawialiście się jednak, ile może wynosić rozmiar najmniejszego kameleona na świecie? Badacze z Monachium jakiś czas temu odkryli kameleona, który bez trudu mieścił się na główce zapałki. Mierzył zaledwie 29 mm, z czego aż połowę stanowił ogon. Gatunek Brookesia micra, do którego należy ten mały rekordzista, zamieszkuje lasy północnego wybrzeża Madagaskaru. Żyje na ziemi, ukrywając się wśród opadłych i gnijących liści, co zapewnia mu doskonały kamuflaż. Numer 2. Najmniejsza ośmiornica świata. Na Ziemi znanych jest około 300 gatunków ośmiornic, a ośmiornica wolfi bezapelacyjnie jest tą najmniejszą na świecie. Została odkryta ponad 100 lat temu, w 1913 roku i można ją znaleźć w Oceanie Indyjskim. Mierzy zaledwie 15 mm i waży 1 gram. Numer 1. Najmniejsza żaba świata. Jest nie tylko najmniejszą żabą świata, ale w ogóle najmniejszym znanym kręgowcem. Więc jeśli ktoś w szkole zapyta Was o najmniejszego kręgowca świata, to będziecie już znać odpowiedź. Pidiphragm amanuensis mierzy niecałe 8 mm długości. Ten mieszczący się na koniuszku małego palca płaz zamieszkuje podmokłe lasy w Papui Nowej Gwinei, a swoimi rozmiarami przypomina zwykłą domową muchę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Na koniec pozdrawiam Aesthetic Beauty, chorą Paulę, życzę Ci kochana szybkiego powrotu do zdrowia, Pawła, Black Kitty Covers oraz Jakuba Kozłowskiego. Nie denerwujcie się, jeśli kogoś nie ma na liście pozdrowień, ale sami chyba rozumiecie, że nie jestem w stanie pozdrowić każdego. Buziaczki dla wszystkich moich subskrybentów i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam!